Witam wszystkich miłośników niebieskiego dymka. W dzisiejszym odcinku z cyklu Zabawy z tytoniem chcę zaprezentować możliwości przerobienia manualnej maszynki na korbę 1 mm w maszynkę elektryczną przy zastosowaniu maszynki do mielenia mięsa. Koleżanka z naszego forum tytoniowego poprosiła mnie o przerobienie jej takiej maszynki, gdyż pocięcie 20 kg liści tytoniu korbką przekracza jej możliwości oraz na pewno większość dorosłych mężczyzn. Jest to wyzwanie straszne. Dlatego zrobiłem taki model. Maszynka do mielenia mięsa o mocy 150 W. Tu ukryty jest przegub kulowy wraz ze sprzęgiełkiem. Maszynka z dorobionym zsypem. Duży zsyp na tytoń. Kratka wentylacyjna do chłodzenia samej maszynki. Szybciutko zaprezentuję, jak maszynka pracuje. W tym celu przygotowaliśmy już odżyłowane liście tytoniu i jedziemy. Liście są troszeczkę mokre, także słabo spadają. Pięknie pocięty tytoń na 1 mm paski. Zaprezentuję teraz z tej strony, jak maszynka w ogóle całość wygląda. Tak jak mówiłem, jest to zwykła maszynka 1 mm. W celu lepszego przenoszenia zamontowałem uchwyty meblowe. O, tu jakiś listek nam się przypałętał. Pokrętło dociskające, wałek główny, wyłączniki. Mam nadzieję, że nasza koleżanka będzie zadowolona z tej przeróbki.
Warto jeszcze dodać, że wałki są poradełkowane, co pozwala lepiej wciągać liście bez żadnego ślizgania się.